Proszę.
Proszę bardzo, pan radny Rupniewski.
Czy ja chciałem zapytać o zarządzenie w sprawie rozkładu czasu pracy strażników miejskich w Józefowie. Czy zmieniły się te godziny ich pracy?
Tak. Tak, się zmieniły godziny pracy, jest wspólne patrole z policją. Próbujemy to wszystko reformować.
Czy nie tylko do 16, tylko...
Tak. Po południu też. Jeżeli po południu na ogół są wspólne patrole z policją, a jeżeli stać nas na to, to są sami strażnicy. W tej chwili jest ogłoszony nabór, jak Państwo widzieliście pewnie w internecie. Rozważamy możliwość przyjęcia komendanta straży, jak i jednego strażnika, może na zamianę za kogoś. Uważam, że no, naszą straż w najbliższym czasie czeka trochę zmian.
A to teraz nadzór sprawuje, bo też jest jakieś zarządzenie.
Ja oddałem nadzór bezpośredni panu Stochajowi, bo to ja miałem nad nimi nadzór. Proszę Państwa, nie zawsze mam czas, aby tam być u nich raz dziennie czy dwa razy dziennie, a pan Stochaj to jest ten pan od tych spraw wojskowych i obrony cywilnej.
A przy okazji chciałem Państwu przypomnieć, że 23, tak, jest Komisja Przestrzegania Prawa wspólna dla wszystkich, na której będziemy rozmawiali o przyszłości straży, także 24. O przyszłości Straży Miejskiej.